Nagrywamy! Raz, dwa, trzy. Co tutaj można zrobić w sterowniku? No bo klienta nie ma. Jeżeli chodzi odnośnie kabelek, to wystaje tutaj i można go wsadzić, wyciągnąć o moduł na tej zasadzie, że tutaj jedną ręką będzie ciężko. Poka.
Dwoma też.
Tak?
No.
Czyli jednak trzeba będzie obudowę ściągnąć.
Trzeba obudowę zdjąć, tylko obudowę zdjąć.
Żeby obudowę ściągnąć, to jest jedna śrubka tu, druga śrubka tu i dół odchylamy, a na górze trzyma się, że tak powiem, na haczyku, czyli trzeba ją podnieść i wtedy schodzi obudowa i spokojnie można ją tutaj odłożyć. Do obudowy jest przyczepiony też wyświetlacz, więc musi to zostać, że tak powiem, w całości. Jeżeli chodzi o tą klapeczkę, maskownicę, jest ona tutaj zlokalizowana <laughs> jest tutaj zostawiona i ona normalnie tutaj wchodzi na zatrzaski, więc nie ma najmniejszego problemu. Tak, nie wkładać do góry nogami, będzie brzydko wyglądać. A teraz jeżeli chodzi odnośnie obsługi sterownika, to taka prosta obsługa sterownika. Może wyłączę światełko i będzie najprościej wtedy. Teraz jesteśmy w grzaniu. Na chwilę przełączę, jeżeli chcemy zmienić tryb pracy, to jest w lewo. Wygląda to tak bardzo podobnie, jeżeli chodzi o obsługę sterownika, jak dla poprzednich generacji H i J. I taki film jest też na kanale. Polecam, żeby go zobaczyć. Przechodzimy w lewo, zmieniamy. Teraz mamy grzanie zasobnika z ciepłą wodą użytkową. Teraz mamy naprzemienne automatyczne grzanie albo centralne ogrzewanie, albo zasobnik z ciepłą wodą użytkową. No i znowu przeszliśmy sobie do ogrzewania tylko centralnego ogrzewania. Jeżeli jesteśmy w grzaniu centralnego ogrzewania, teraz jesteśmy na krzywej grzewczej i tu na środku, jeżeli by było za ciepło w domu, to można w prosty sposób wysłać żonę i powiedzieć: kliknij dwa razy na przykład w dół albo kliknij, nie wiem, 5 razy w dół, obniż temperaturę i cała krzywa grzewcza zjedzie nam w dół wtedy o 5 stopni lub o tyle stopni, o ile sobie nastawimy. I analogicznie w drugą stronę, jeżeli jest za zimno w domu, to można w prosty sposób podciągnąć sobie krzywą grzewczą. Jak mamy ustawione tutaj, jeżeli chodzi jeszcze o ciepłą wodę użytkową i regulowanie temperatury, musimy mieć ustawiony kranik i możemy wtedy przejść po prawej stronie i ustawić sobie temperaturę grzania ciepłej wody użytkowej. Zalecam wystartowanie od 40 stopni i dopiero potem iść w górę, jeżeli ta woda będzie za zimna. Dostosować tę temperaturę tak, żeby dla osoby, która lubi najcieplejszą wodę w domu, po odkręceniu ciepłej wody użytkowej na maksa, Raczej kurka z ciepłą wodą, żeby nie trzeba było dopuszczać ciepłej, żeby nie trzeba było dopuszczać do tego zimnej wody. Jeżeli podniesiemy tutaj temperaturę o więcej, nie wiem, do 43, 5, standardowo ludzie raczej mają od 42 do 44, 5 ustawione w zależności też na jakiej wysokości jest tutaj czujka włożona, bo tutaj czujka jest włożona powiedzmy dość wysoko, połowa zasobnika, to tutaj będzie na pewno wyższa temperatura na górze i będzie można na tym analogowym termometrze zobaczyć wyższą temperaturę. Ok, więc zmienia się w ten sposób temperaturę i to jest podstawowa obsługa, jeżeli chodzi odnośnie urządzenia. Urządzenia. I to, co tutaj mamy, ten piktogram na górze, to jest grzałka, że jest w ogóle aktywna, znaczy aktywna, że jest zainstalowana w systemie, coś takiego istnieje i jeżeli będzie podkreślona, to wtedy znaczy, że ona działa. Ok, z rzeczy jeszcze, które może trzeba będzie zrobić, to jest zmiana na przykład krzywej grzewczej. My ją ustawiliśmy standardowo. W tym celu wyłączamy urządzenie, lecimy sobie do menu, lecimy na sam dół do ustawień instalatora. Enter, potwierdzamy ustawienia działania. I teraz jeżeli chodzi o grzanie, to wchodzimy sobie w grzanie, nastawa temperatury zasilania, krzywa kompensacji i mamy tą krzywą. I teraz zmieniając tą temperaturę, zmieniamy tą temperaturę wody, która wychodzi przy minus 20, a tutaj jest temperatura 23 odpowiadająca plus 15 na zewnątrz. Warto nie łamać tej krzywej grzewczej nie wiadomo jak, a możemy ją złamać na przykład w ten sposób. Dlaczego? Ponieważ złamana w ten sposób krzywa grzewcza mówi, że przy temperaturze plus 15 będzie wychodzić 23, od temperatury plus 15 do minus 13 będzie regulowana temperatura względem temperatury zewnętrznej, będzie temperatura wody regulowana. Przy minus 13 będzie 35 stopni i od minus 13 do minus 20, minus 23 będzie cały czas utrzymywana ta temperatura na zasilaniu. Więc lepiej ustawić w ten sposób i regulować tą temperaturę w pełnym zakresie. Jeżeli w domu jest za ciepło albo za zimno, to raczej regulujemy i jesteśmy przy temperaturach dodatnich rzędu plus 10, regulujemy tą stronę krzywej grzewczej. Jeżeli w domu jest za ciepło lub za zimno i mamy temperaturę minus 10, minus 15 i tak dalej, raczej regulujemy drugą temperaturę, czyli tą temperaturę 35 stopni, która tutaj jest nastawiona, bo wtedy bardziej oddziałujemy na to, co rzeczywiście będzie się działo i jaka temperatura będzie wychodziła w danych warunkach które mamy. Musimy nacisnąć Enter, żeby potwierdzić. I w sumie, jeżeli chodzi odnośnie innych parametrów, raczej tutaj nie będziemy musieli zmieniać. Chyba żeby trzeba było na przykład wygrzewać posadzkę i chcemy to zrobić ręcznie, to można zrobić tak. Zmiana temperatura zewnętrzna wyłączenia grzania i chcielibyśmy to zrobić teraz. Pompa nam się w obecnych warunkach przy temperaturze wyższej niż 18 stopni, nieważne jaką temperaturę mamy wymuszoną na zasilanie, jaką nastawimy na zasilaniu, ona nam się po prostu nie załączy. Żeby teraz wygrzewać posadzkę i nawet jeżeli będą temperatury mocno dodatnie, to najlepiej włączyć sobie temperaturę końca wyłączenia grzania 35 stopni. Chyba nawet było lepiej bez tego światła. <laughs> No, ja to ustawiam teraz na 18, ale generalnie przy skończonym budynku to myślę, że spokojnie można by było tutaj tą temperaturę ustawić nawet na 15 albo na 10 stopni. Trzeba to wyczaić, jak nisko można zejść. No każdy stopień to jest jakaś oszczędność i pompa nie musi nam się załączać niepotrzebnie. No i generalnie jeżeli chodzi o te podstawowe ustawienia, to jest tyle. Jeżeli chcielibyśmy na przykład wygrzewać sobie posadzkę i robić to nie w oparciu o krzywą grzewczą, tylko w oparciu o prostą, to oczywiście możemy to zrobić, tylko trzeba pamiętać o tym, że wtedy skasuje nam się krzywa. Dajemy prosta. I wtedy ręcznie będziemy mogli ustawić sobie, jaka temperatura, do jakiej temperatury pompa ciepła ma dążyć i o stopień, czy tam o 2 stopnie codziennie sobie tą temperaturę podnosić. I teraz generalnie, jeżeli wrócę do nastawy temperatury zasilania i chcę znowu przejść na krzywą, to już nie mamy tamtej, nie mamy zapamiętanej starej, że tak powiem, krzywej, tylko znowu trzeba ją nastawić od początku, więc nastawiam 35 stopni dla naszego skrajnego mrozu. I to nie są bożyszcza jakieś, tylko to są wyjściowe jakieś temperatury. 23 stopni dla tych temperatur dodatnich.
I maszynka do pytań też No.
I jeszcze muszę zmienić sobie
Ja muszę mu to wziąć, kurwa, bo ja zapomniałem o tym.
tą temperaturę na minus 20.
Z tym plecaczkiem.
I generalnie to jest koniec ustawienia. Enter i jest rewelacja. Mam nadzieję, że w miarę prosto to wytłumaczyłem. Jak nie, to naprawdę zapraszam do filmiku odnośnie generacji J i H i ustawienia parametrów. Myślę, że będzie tak najszybciej. Tam jest to dość dobrze wyjaśnione. Generalnie zmieniło się w tych sterownikach to, że te podstawowe funkcje są w tych samych miejscach. Zmieniło się to, że tutaj jest trochę odwrócony, jest negatyw, że tak powiem, jeżeli chodzi o odnośnie kolorystykę, czyli tam było tło jasne i literki czarne, a tutaj mamy na odwrót. Podziękował.